Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, jakby brzmiało dla Elizy Ludwika van Beethovena, gdyby skomponował je Ludovico Einaudi? Jeśli tego nie robiliście, to nie przejmujcie się. Pomyślałem o tym za Was. Zachęcony pozytywnym odzewem na TikToku, jest nas już tam prawie dziesięć tysięcy. Przeobraziłem ten mały żart w pełny utwór, dzięki czemu będziemy mogli cieszyć się nim wspólnie. Dla muzycznych purystów tylko wspomnę, że odcinek ten nie ma na celu obrażenia lub spłycenia twórczości Beethovena, jednego z najwybitniejszych kompozytorów, który stąpał po ziemi. A, jeszcze jedna sprawa. Jeśli chciałbyś dostać nuty do dzisiejszego odcinka, koniecznie zapisz się na nasz darmowy newsletter. Wysyłamy tam wiele wartościowych treści i materiałów bonusowych niedostępnych nigdzie indziej. Na przykład nasze autorskie opracowanie Jeziora Łabędziego w dwóch poziomach trudności lub jedno z najlepszych ćwiczeń na akordy, które powinieneś grać każdego dnia, by być lepszym pianistą. A jeśli chcesz mieć nuty już w tej sekundzie i być jedną z pierwszych osób, które otrzymują materiały, dołącz do naszej wspaniałej, rozwijającej się grupy na Facebooku Nauka gry na pianinie. Link do obu miejsc znajdziesz w opisie odcinka. A teraz zapraszam na klawiaturę, by wysłuchać utworu w całości. Brzmi jak kompletnie z innego wymiaru. A teraz omówmy informacje wstępne o utworze, ale by to zrobić, przenieśmy się do specjalnego programu, w którym piszę nuty. Zacznijmy od kilku informacji wstępnych. Metrum utworu to sześć ósmych. Tonacją jest a-moll, co oznacza, że nie mamy żadnych znaków przykluczowych. Okazjonalnie w prawej ręce pojawiają się dźwięki dis. Struktura utworu składa się z dwóch części. To jest część A, a to jest część B.
Po części B wracamy na część A. Można ją nazwać profesjonalnie jako A jeden, ponieważ ma trochę zmienione zakończenie. Musimy jakoś zamknąć utwór. Jeśli chodzi o strukturę akordową, to korzystamy z bardzo podstawowych chwytów. Akord F, akord G i akord A. Wracam na G i znowu F i tak dalej, i tak dalej. Właśnie dzięki użyciu tych trzech akordów utwór nabiera kompletnie innego wymiaru i przypomina nam to trochę styl kompozytorski Ludovico Einaudiego. Uzbrojeni w taką wiedzę, przejdźmy do nauki prawej ręki. Będzie się ona składać z bardzo powtarzalnego schematu, ale dokładnie co i jak wyjaśnię podczas grania. Ustawiamy piąty palec na E i próbujemy. Przeskakujemy na C, a teraz przeskakujemy na D. I ta linijka, którą zagraliśmy, w toku całego utworu wystąpi z drobnymi modyfikacjami osiem razy. Druga linijka jest prawie taka sama jak pierwsza. Będzie się różnić zakończeniem. O właśnie tutaj. D, C, H, A. Trzecia linijka znowu przypomina pierwszą. Skok na C, skok na D. I zamiast pojedynczych dźwięków jak w pierwszej linijce, gramy dwudźwięki. Musi być jakieś urozmaicenie. Czwarta linijka. Znowu zaczynamy tak samo. Skok na C. I teraz zakończenie jak w drugiej, ale chcemy pójść do części B utworu, więc robimy bridge. I tu zaczyna się kolejna część od H drugim palcem. Ten fragment też jest czymś powtarzalnym. Przesuwam się o jeden dźwięk w dół, przesuwam się o jeden dźwięk w dół. Lądujemy na H. Teraz będą fajne takty. To jest festiwal wciskania dźwięku E. To samo, to samo i jeszcze raz to samo. I uwaga, wróciliśmy na początek utworu. Powtarza się tak jak w pierwszej linijce. Znowu to samo. I uwaga, tak samo. Tym razem dwudźwięki, ale już je znamy.
I teraz nastąpi mała modyfikacja, ponieważ musimy jakoś zakończyć utwór. Ale nie ma sensu grać tej końcówki jedną ręką, ponieważ ręce się w niej wymieniają, jak widzisz w nutach, dlatego zacznę od czterdziestego trzeciego taktu, czyli od ostatniej linijki dwoma rękoma. I teraz, uwaga, mijanka. Prawa, lewa, prawa na pierwszy, to pomoże. Przekładam lewą nad prawą na A, lewa, prawa, lewa czwartym i na samym końcu wysokie A prawą ręką. Bardzo dobrze. Przejdźmy do lewej ręki. W pierwszej części utworu składa się ona tak naprawdę z trzech akordów. Akord numer jeden od F, w kolejnym takcie akord numer dwa od G i w kolejnym takcie akord numer trzy od dźwięku A. Ok, i tak naprawdę na tym będziemy się opierać z malutkimi modyfikacjami. Zacznijmy lewą od samego początku. I między górnym a środkowym dźwiękiem powtórzyłem kilkukrotnie. Przechodzę do akordu G w tym samym schemacie i teraz akord A w tym samym schemacie i w kolejnej linijce zaczynam jeszcze tym akordem A. Łącznik przechodzę przez akord G w zmienionej kolejności. Zauważ, tu nie było jak wcześniej dół, środek, góra, tylko dół, góra, środek. O tym musimy pamiętać. I kolejny takt. Znowu F, G, A, które jest przedłużone na kolejną linijkę, G w odwróconej formie, no i tak samo F, G, A, przejście przez G i po raz ostatni F, G i bardzo wydłużone A. Tym razem nie mamy przejścia. Przechodzimy do części B, czyli taktu dziewiętnastego. Tu zmieniamy schemat akompaniamentu. Uwaga, od D. Ten rodzaj akompaniamentu będziemy powtarzali o dźwięk wyżej i o dźwięk wyżej. Zaczynamy znowu od dziewiętnastego taktu. Teraz od E. Jeszcze jeden takt. Od F. I uwaga, zaczniemy od G, tylko tu już polecimy troszeczkę z inną wersją, bo dodajemy jeszcze dwie nuty, których nie było wcześniej. Zagrajmy jeszcze raz całą linijkę. D, E, F i wydłużone G.
Świetnie. Teraz niskie E, potężne. Schodzimy, budujemy napięcie aż do nuty H. Teraz lewa ma jeden takt odpoczynku i wracamy do pierwszej części utworu. Tak jak w prawej, tak samo i w lewej mamy te same nuty. I zaczynamy od F. G, A. Przejście. I jeszcze dwa razy. Uwaga, jeszcze ostatni raz. Dołączę z prawą ręką na ostatniej linijce. Kiedy umiesz już utwór bardzo dobrze samą prawą i samą lewą, przyszedł czas na połączenie. Tak jak zaznaczałem wcześniej, najefektywniej byłoby łączyć małymi odcinkami po jednej linijce, ale na potrzeby tej lekcji zagram w całości, w wolnym tempie z komentarzem. Przygotujmy prawą rękę na E dwukreślne, lewą rękę na F w oktawie wielkiej i zaczynamy. Wciskamy dwie ręce i każda nuta razem. Zmieniamy akord w lewej, każda razem i ponownie przesuwamy się w lewej. Lewa kontynuuje na akordzie A, a prawa wraca do początku. Teraz trudna sprawa. Przejście z przestawionym akordem G w lewej i udało nam się wrócić do początku. Z każdą linijką będzie łatwiej. Te małe modyfikacje nie nastręczają za dużo problemów. Ponownie wylądowaliśmy na akordzie F w lewej. Uwaga, teraz będą dwudźwięki w prawej. Przejście w lewej. I uwaga, tu jest troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa, ponieważ trzymamy dolny dźwięk w prawej, podczas gdy palec czwarty i piąty się porusza. Zagrajmy to jeszcze raz. Przesuwam prawą i teraz mocno przesuwam lewą, aż na D. Kiedy prawa pójdzie ze schematem o jeden dźwięk niżej, lewa pójdzie ze schematem o jeden dźwięk wyżej.
Kiedy uznasz za stosowne, dołącz prawą. Lewa, bardzo niskie E. Schodzimy. I udało nam się wrócić na początek utworu. Uwaga na zmianę w prawej. Przejście w lewej. Teraz dwudźwięki w prawej. Uwaga, pomyślmy o zakończeniu, w którym będziemy bardzo się przesuwać. Prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa. I prawa na sam koniec. Kiedy będziesz się już czuć pewnie w grze dwoma rękoma, polecam Ci zacząć pracę nad dynamiką i agogiką utworu. Dla ułatwienia pracę nad interpretacją możesz zacząć wdrażać podczas grania samą prawą ręką. To ona zazwyczaj jest głównym nośnikiem melodii utworu. Następnie możesz dodać pedalizację. Oczywiście, jeśli <laughs> posiadasz pedał. Najprościej mówiąc, wymienia się go co takt, ale o tym, jak go poprawnie używać, niedługo przygotuję osobny film na kanale. I to by było na dzisiaj wszystko. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętaj również, by dołączyć do nas na naszym darmowym newsletterze, link w opisie odcinka, oraz na naszej grupie facebookowej Nauka gry na pianinie. Dzięki temu, jako jedna z pierwszych osób zyskasz dostęp do ekskluzywnych materiałów bonusowych i będziesz mógł w pełni wykorzystać nasze lekcje. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.